Przede wszystkim tym, co chcemy zrobić, czyli jakie mamy detale, jaki mamy zakres przekrojów drutu. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest wielkość głowicy, bo generalnie w drucie robi się detale przestrzenne, czyli bardzo, bardzo duże znaczenie ma gabaryt głowicy. Jeżeli głowica jest mała, kompaktowa, daje nam możliwość produkcji większej ilości detali, bardziej skomplikowanych kształtów, precyzja pozycjonowania, system prostowania drutu. To jest bardzo ważne, ponieważ drut ma tak zwaną pamięć kręgu. To jest zarówno promień, jak i skręcenie drutu. Więc żeby zachować precyzję gięcia, trzeba starać się kontrolować ten drut. Są dwa rodzaje rozwiązań. Rozwiązanie, które koryguje to elektronicznie, ale to jest wróżenie z fusów. I drugie rozwiązanie to jest rozwiązanie, które blokuje nam drut przez system rolek. I to są głównie rozwiązania stosowane w Automotive, gdzie jest wymagana absolutna precyzja na gięciu. Oprzyrządowanie tutaj niestety nie ma kompromisu i jest dedykowane pod detal, pod średnicę drutu. Narzędzi raczej klient nie jest w stanie sam zrobić. Więc te narzędzia, tutaj klienci są uzależnieni od producenta. Jeżeli producent jest w Europie, jest na miejscu, to narzędzie jesteśmy w stanie zorganizować powiedzmy w ciągu tygodnia, włącznie z projektem. Bo często to są narzędzia dedykowane stricte pod dany rodzaj gięcia, tak? I tutaj jest bardzo ważna szybka reakcja producenta, żeby dostarczyć właściwe narzędzie, wykonane w właściwy sposób.